Chart afgański znajduje się na szczycie listy najgłupszych ras psów. Ale afgańscy miłośnicy z pewnością się z tym nie zgadzają. Zostały wyhodowane do polowania z wykorzystaniem swojej niezwykłej szybkości i wzroku. Podobnie jak wiele chartów, Afgańczycy mogą być powściągliwi, co oznacza, że mogą być nieco nieufni, zwłaszcza w stosunku do obcych. Potrafią też być uparte i niezależne. Ze względu na te cechy nie są łatwe do wyszkolenia. Wolą myśleć samodzielnie i robić rzeczy na własnych warunkach. Być może będziesz musiał być bardziej kreatywny podczas szkolenia Afgańczyka, ale ich elegancja, królewska aura i oddanie swoim ludziom czynią z nich wyjątkowych towarzyszy. Basenji to kolejny chart, który tworzy listę ze względu na swoją niezależność i powściągliwość. Niektórzy opisują tę rasę jako posiadającą cechy kocie i wiele z nich traktowane jest jak koty. Rasa ta zyskała popularność nie nadającej się do szkolenia. Ale ponownie, łatwość szkolenia nie zawsze jest dokładnym wskaźnikiem inteligencji. Są ciekawskie i chętne do zabawy. Podobnie jak dociekliwe maluchy, są wystarczająco sprytne, aby wpaść w kłopoty, jeśli nie będziesz ich uważnie obserwować. Wychowywanie ich może czasem przypominać oswajanie dzikiego zwierzęcia. Są czujne i ostrożne i chociaż większość z nich przywiązuje się do swoich właścicieli, mogą lubić lub nie lubić twoich przyjaciół. Są uparte, więc nie są konsekwentnie posłuszne, ale można je trenować. Inną rasą znaną z uporu jest bulldog. Termin byczogłowy pasuje do bulldoga. Z tego powodu bulldogi mogą być trudne do wyszkolenia. Są również określane jako leniwe, ale najwyraźniej niektóre lubią bardziej energiczne zajęcia niż leżenie na kanapie. Chow Chows mogą wydawać się urocze jak pluszowe misie, ale nie zawsze są przytulaśne. Pierwotnie hodowane jako psy stróżujące. Są poważne, niezależne i powściągliwe. Mają silną wolę i są uparte, a przez to trudniejsze do wyszkolenia, co daje im miejsce na liście najgłupszych ras psów. Są inteligentne, po prostu mają własne umysły. Jeśli nie zostaną odpowiednio wyszkolone, mogą rzucić wyzwanie swoim ludziom o władzę. To może stać się problematyczne. Z tych powodów wymagają mocnego, ale uczciwego szkolenia i intensywnej socjalizacji, począwszy od najmłodszych lat. Prawidłowo wychowane są szlachetnymi, lojalnymi i oddanymi towarzyszami. Borzoi to kolejny chart. Jest niezależnym wolnomyślicielem. Ta rasa może być również uparta. Jego szkolenie to ćwiczenie cierpliwości. Wydaje się, że najlepiej radzi sobie z częstymi, krótkimi sesjami treningowymi, a nie godzinnymi zajęciami. W domu są na ogół bardzo dobrze wychowane, spokojne, czyste i dość przywiązane, zwłaszcza w stosunku do swoich wyjątkowych ludzi. Jeśli kiedykolwiek byłeś świadkiem zorzy polarnej, która zmienia nocne niebo we wspaniały widok, być może będziesz w stanie zrozumieć, jak pies gończy widzi świat swoim wrażliwym nosem.
Ogary są trudne do wytresowania, ponieważ są tak rozproszone przez wszystkie wspaniałe zapachy, które tylko czekają na zbadanie. Mają też mnóstwo energii, są uparte i niezależne, a na tropie zapachowym są absolutnie nieustępliwi. Połączone razem wyjątkowe umiejętności tego psa mogą czasem sprawić, że życie z tymi psami będzie bardzo trudne, ale na zawodach tropiących mogą nie mieć sobie równych. Pekińczyk. Jednym z powodów, dla których ludzie mogą myśleć, że Pekińczyk jest trochę powolny, jest fakt, że są nieco leniwe. W domu lubią się wylegiwać. W rzeczywistości były nazywane psami rękawowymi, ponieważ członkowie rodziny cesarskiej nosili swoich ukochanych towarzyszy, przytulnie wtulonych w ich obszerne rękawy. Czy można winić tego psa, że cieszy się łatwym życiem? Chyba nie. Podobnie jak ogary, bigle lubią podążać za swoimi nosami, co czasami może wpędzić je w kłopoty. Słodka, serdeczna natura bigla w połączeniu z jego beztroskim podejściem może sprawić, że pomyśli, że jest pustogłowy. Najlepiej trzymać je na smyczy. Nie mogą oprzeć się pokusie odkrywania, wąchania świata i ścigania małych stworzeń. Mastiff to duży, wyluzowany pies. Tak naprawdę możesz pomyśleć, że trochę tępy. Są również nieco uparte i mogą być trudniejsze do wyszkolenia niż niektóre rasy. Poziom aktywności i łatwość szkolenia niekoniecznie są dobrymi wskaźnikami inteligencji. Ze względu na swój rozmiar i naturalną ostrożność w stosunku do obcych, właściciele muszą rozpocząć szkolenie i socjalizację na wczesnym etapie szczenięcia, aby mastiffy wyrosły na dobrze wychowanych i wymagających towarzyszy. Basset, podobnie jak Pekińczyk, mogą być nieco leniwe. Może to częściowo wynikać z ich długich i niskich ciał lub wyluzowanych osobowości. Mogą mieć problem z ignorowaniem otaczających ich niesamowitych zapachów, aby skoncentrować się na nauce. Jednak chcą oni zadowolić swoich ludzi i są bardzo zmotywowane do jedzenia, więc dobrze reagują na trening. Nie myl jednak łatwej osobowości z brakiem inteligencji. Są to bardzo czułe psy. Podsumowując, niesprawiedliwe jest etykietowanie jakiejkolwiek rasy lub pojedynczego psa jako głupiego. Tak, niektóre psy są bystrzejsze niż inne, ale większość psów jest w czymś dobra. Musisz tylko dowiedzieć się tego w czym.